Cześć, mam na imię Piotrek i chciałbym powiedzieć, dlaczego kierunek informatyka i ekonometria na Wydziale Zarządzania na uczelni AGH to świetny wybór. Po pierwsze, ludzie. Osoby, które poznałem na tym kierunku, są naprawdę świetnymi osobami. Po pierwsze, są zawsze chętni do pomocy i dobrze się z nimi współpracuje. Po drugie, również poza uczelnią to świetni znajomi, z którymi można ciekawie i miło spędzić czas. Po drugie, prowadzący. Prowadzący są naprawdę rewelacyjni i jak słyszę od niektórych innych swoich znajomych różne opinie na temat różnych osób, tak na tym kierunku z prowadzącymi nigdy nie było problemu. Nigdy nie robią problemów przy zaliczeniach i naprawdę potrafią przekazać obszerną i potężną wiedzę. I po trzecie, przedmioty i perspektywy na przyszłość. Przedmioty są naprawdę ciekawe. Zajęcia prowadzone są również w sposób ciekawy, dlatego nauka nie jest obowiązkiem, lecz można powiedzieć, że przyjemnością. A do tego pozwalają na naukę rzeczy, które w przyszłości będą nam bardzo potrzebne i które dają bardzo duże perspektywy na dobrze płatną pracę, ale przede wszystkim na pracę przyszłościową, które mogą jeszcze w tym momencie na rynku pracy nie występować. Natomiast kierunki, których się uczymy, pozwalają na dostosowanie się do rynku pracy i na dobre zarobki w przyszłości.